Heju, tu Odiśka aka Odiś i jest ze mną.
Oj tak.
Tak, jest ze mną Olciak. I teraz nagrywamy odcinek. Wcześniej nagrywam z nią odcinki, ale jej nie było słychać, ponieważ aż miałam słuchawki. Tak, a dziewiąty to był dziewiąty, dziesiąty odcinek to taki mini specjal z okazji takiej pełnej liczby odcinków na moim YouTubie. No i nie wiem, jak będzie 17 level i bardzo go chcę mieć, bo zostało mi 84 tysiące do końca. No ponad trochę, ale mało. Zrobię taki dłuższy odcinek, bo pogrzebałam w Bandicam i mogę sobie powiększyć limit czasu. No i nie wiem. Powiedz mi, co mam zrobić.
Nie wiem, ale tak sobie teraz weszłam na przyjaciół, a potem teraz weszłam sobie na forum i był temat szukam znajomych. I ta osoba, która szuka, nazywa się Sprzedam Boże, no.
Czekaj, ja zaraz wejdę. Jaki to był temat? Szukam znajomych.
No, szukam znajomych i taka ta minka, no.
O, widzę.
Zobacz, jak ona się nazywa.
No nie wiem. What the fuck? Co to jest? Mój Boże.
No właśnie też się zdziwiłem.
Ale co to jest? Co to jest? Ona sobie dała sama sobie dała komentarze, serduszka.
No właśnie ludzie tak robią.
Żeby być w tych najnowszych tak dalej. Ja mam coś takiego.
Bo chcą być fejmem.
Coś na... O. Bo zobacz, bo ja miałam... Zrobiłam taki jakby, no takie forum, na którym piszę punkty za Unii, nie? Bo ja przetworzyłam kiedyś bardzo fajne rzeczy i dostałam jakieś szajskie lustro, a powinno się przetwarzać zdobąć, nie wiem jak to powiedzieć, tą liczbę punktów, którą trzeba i potem dostać za to jakiś unikat.
No.
Bo ludzie marnują swoje rzeczy, które im się podobają, które naprawdę tak chcą zostawić, ale nie chcą. No nie chcą po prostu dawać tego, ale dają i dostają szajskie lustro, tak jak ja.
No, to jest straszne, ja to nienawidzę.
Ja się ostro przejechałam na tym i musiałam kupować, mama mi kupiła VIPa, żebym mogła sobie kupić tą fryzurę, którą mi się podobała. I patrz. Jedna dziewczyna, ja ci przeczytam jej nick, takie dwa koło siebie nawiasy Alusia, nie wiem, czy coś dalej tam jest, napisała pod moim tym postem, lepiej wymieniać się ze mną unikatami. Serio? <laughs> Mój Boże!
No.
Ja jedna dziewczyna napisała, myślę, że to przez Putina. Fajnie by było, jedna napisała, druga, kolejna XD, ta Alusia. Kiedyś się dostawało to za Unii. No to mowa tu o roku i początku. No to sorry, ja nie grałam w 2011, tylko zaczęłam od 2013.
Ja też zaczęłam od 2013. Ty zaczęłaś chyba od marca, jeśli się nie mylę.
A ty od czerwca. Ale ty masz 25 level, ja ci zazdroszczę.
Nie, ja zaczęłam od sierpnia.
Ja ci zazdroszczę, ty masz 25 level.
Właśnie to nie ma sensu, ty zaczęłaś wcześniej, a ja mam od ciebie większy level.
No, ale ja ci zazdroszczę w pozytywny sposób.
Mam haczki, nie żartuję. Jakbym miała, to miałabym większy level.
No, bo ja wiedziałam, jak dziewczyny na YouTube pokazywały niby, nie? Haki, że jak dajesz ten e-mail, to te hakerzy myślą, że to dostają linka, punkcik taki dźwięk, że ktoś chce użyć tego, tego i zmieniają na VIPa, nie?
No.
To ja dla żartów i dla śmiechu zrobiłam to na innym koncie i nie wyszło w ogóle.
No właśnie, no bo to jest kłamstwo.
A może ten ktoś jest takim hakerem i po prostu nie da VIPa, tylko weźmie i kurde ukradnie konto. Bo nie przemyślała ta dziewczyna tego, że niektórzy ludzie są mądrzy i wiedzą, że to jest głupie i nie działa.
No, ja widziałam jedną dziewczynę, bo oglądałam jeden raz taki ten, ale tego nie robiłam, bo po prostu mi się nudziło. I to obejrzałam i jedna dziewczyna w komentarzu napisała: dobra, raz się
Halo? Halo?
słychać mnie,
Przez chwilę cię nie było słychać.
ale teraz mnie już słychać, tak?
Tak. No powtórz jeszcze raz.
Halo?
Serio, ja mam bardzo krótką pamięć. Nie pamiętam, co przed chwilą powiedziałam.
Że jedna dziewczyna mówi, że raz się było, coś takiego. Ja też to widziałam. Że ona raz się, straciła VIPa przez to, nie?
No tak.
Czy coś takiego.
Aha.
Bo ja też widziałam ten komentarz tam.
A.
Dobra, jest 6 minut nagrania. Ja bym się cieszyła, jakby ktoś mi dał pozdro oprócz ciebie, bo ty mi dałaś z 50 tych pozder. Nie wiem. Ja zrobię sobie luczkę. I dziękuję za ten taki tatuażyk fajny. Słyszę naciskanie myszki, boję się. Boję się. Co ty robisz? Boję się, naprawdę się boję. Zarobię sobie trochę famy na zwariowanych kartach.
Nie no, bo musiałam się teraz lognąć i w ogóle zgadnij, co teraz jem.
Nie mam pojęcia.
Powiem tylko, że to jest pomarańczowe.
Pomarańcze!
Super, zgadłaś!
Bo słyszałam, że twój tata mówił, że idzie ci kupić pomarańcze. Albo coś. Coś na ty. A zgadnij, co ja teraz jem, bo ja ci nie powiedziałam.
Poczekaj, zaraz wracam, bo mnie brat woła.
Dobrze. Ja chyba skończę odcinek. Już jest 8 minut. Zrobię odcinek, taką serię. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. I... O, widzę cię! O mój Boże. Zrobię serię. Dobra.
Dobra, już jestem.
To się pożegna. Ja jeszcze powiem, zrobię taką serię, nie wiem, jak to nazwać. Takiego czas pozder i zobaczę, czy ktoś w ogóle da, a jeśli nie, to będzie taka śmiechowa seria. Dobra, to papa, buziaczki!